Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mirek i pierwszy mój materiał, <laughs> i bardzo możliwe, że i ostatni z gry Battle on PlayerUnknown's Battlegrounds. Jest to odcinek, który już został nagrany bardzo dawno temu, jednak w końcu zdecydowałem się go upublicznić. Jest to mój pierwszy kurczak, pierwsze zwycięstwo w, tej, w tym oto tytule. Niestety jest to jeden z najbardziej żenujących, lamerskich i zarazem fuksiarskich kurczaków, jaki można zobaczyć, ale trudno. Zrobiło się, to się zrobiło. Cieszę się, że udało mi się w każdym razie odfejkować ten achievement. Na Steamie wszystko się zgadza, każdy może sprawdzić, że nie kłamie. No i co? Bezpośrednio lecimy do tego, co się nagrało. Moja taktyka, jak widać, jest tutaj to nowa mapka, w cudzysłowie nowa mapka jak na tamte czasy. Postanowiłem zawsze grać bardzo asekuracyjnie, profilaktycznie od jak najdalej od reszty graczy. No i tutaj ta fabryczka jest zawsze całkiem ciekawym miejscem, jeśli chodzi o lutowanie. W zbiornikach często znajduje się bardzo sporo ciekawego lutu, o czym się za chwileczkę będzie można przekonać. Mianowicie zacząłem zwiedzać sobie okolice, przeglądać podstawowe tam miejscówki. Przede wszystkim udało mi się znaleźć zwykły pistolet. No i teraz właśnie dochodzi K dziewięćdziesiąt osiem, więc już całkiem konkretna snajperka, z którą już można powalczyć. Oczywiście o ile sobie człowiek radzi. Nie jest aż tak banalny i fajny sprzęt jak A W P w Counter-Strike'u, jednak daje zdecydowanie radę. No i lecąc dalej, wiadomo, uzupełniam zapasy, znajduję nowy osprzęt, wyposażenie pokroju kamizelki, hełmy, plecaki i tak dalej, i tak dalej. Szczęśliwie oczywiście nie było żadnego przeciwnika, więc miałem całą lokację dla siebie, więc pozwoliło mi to na dosyć spokojne przeczesanie wszystkich zakamarków. No ale co najgorsze i co <laughs> było, będzie tak naprawdę korem tej całej rozgrywki, miałem bardzo duże problemy ze strefą. To, że zawsze lecę właśnie na obrzeża, powoduje, że niestety często też muszę gonić z czasem. I miałem tutaj dosyć dużego pecha, ale nie będę uprzedzał zawczasu. Na razie sami zresztą zobaczcie i ocencie, jak to w tym momencie wygląda. Jak widać już po, jak ktoś zapauzuje, będzie mógł spokojnie zobaczyć, że już udało się znaleźć całkiem fajny sprzęt. Już mam tutaj kilka trójek, jest już dosyć mocno wyekwipowany zestaw, zestaw broni z lunetami, z magazynkami, z kompensatorami, więc można już z tym iść na wojnę. Ale tej wojny tutaj nie zobaczycie niestety za szybko. Jak już widać, strefa się zamyka. Ja już jestem praktycznie w dwóch trzecich, ale za chwileczkę mnie dorwie obok niebieskiego e, czegoś. Nawet nie wiem, co to do końca zadaje obrażenia w tej grze. No ale w każdym razie gonię, lecę.
No i już w tym momencie dostaję pierwsze obrażenia. Moje życie cały czas spada. Oczywiście staram się rozglądać gdzieś po drodze za jakimiś pojazdami, jakieś samochody, jakieś motory. Staram się odwiedzać w miarę możliwości jakieś ścieżki po drodze, chociaż też z drugiej strony muszę lecieć jak najszybciej w stronę e, strefy, więc e, no, nie jestem zbytnio wybredny. Tutaj był w ogóle pierwszy kontakt. W tym momencie udało mi się dorwać, e, usłyszeć najpierw, później dojrzeć dosłownie na sekundę jednego z graczy, który, który uciekał właśnie w tym momencie na motorze. Niestety nie udało mi się go ustrzelić, więc dalej na piechotę trzeba zasuwać. Oczywiście odkładam broń, no i lecę. W tym momencie już praktycznie kończy mi się po raz pierwszy punkt zdrowia, więc muszę wykorzystywać wszystkie bandaże, jakie mi się ostały. W międzyczasie oczywiście rozglądam się. Tak jak powiedziałem wcześniej, gra jest umyślnie przyspieszona, żeby nie zanudzać za bardzo. Tutaj miałem akurat apteczkę po raz kolejny. Trzeba było podleczyć troszkę spadające punkty. Tutaj przede mną w ogóle jest strefa wybuchów, no ale oczywiście mi to nie zagraża. No i lecimy. Lecimy cały czas do przodu. Tutaj w ogóle dojrzałem, jak widzicie, samochód. Jest to w końcu spełnienie moich marzeń, więc dobra. Jest to niebezpieczne miejsce, bo ktoś tu faktycznie był. Samochód jest w takim dziwnym nachyleniu, więc ktoś to podjechał, ale dobra, leczę się i wsiadam. No i co? Wsiadam i nie ruszam się. Coś się, kurczę, spieprzyło. A spieprzyło się mniej więcej to, że ten samochód był przez kogoś użyty, ktoś zmarnował już całą, całe paliwo, no i zostawił go sobie w ten sposób. Tutaj jest kolejny samochód, no niestety zniszczony, więc też jakoś nie pomoże, ale co najfajniejsze, udało mi się tutaj zlutować parę fajnych rzeczy, więc pozbierałem troszkę zestawów leczniczych, energy drinka, trochę pigułek, no i dalej na piechotę zasuwam. Tak jak powiedziałem, strefa mnie nie rozpieszczała, zawsze dostawałem łomot gdzieś tam po drodze. Tutaj z kolei już musiałem się uleczyć pełną apteczką, ponieważ już byłem praktycznie na krańcu, kraniuszku punktów zdrowia. No i w końcu wpadłem do miasteczka. Tutaj po raz pierwszy złapałem już chwilę oddechu, jestem w mieście, mogę sobie poszukać właśnie jakiegoś uzupełnienia zapasów. Jestem tutaj. E, mogę sobie właśnie uleczyć się przede wszystkim, pozbierać może jakieś ciekawsze rzeczy, też leczenie pigułkami, żeby ten pasek życia jakoś nie był w sytuacji konfliktu z jakimś przeciwnikiem zbyt krótki. Zbieram co się da z szafek, z podłogi. Przeglądam mieszkanie, nic ciekawego się tutaj akurat nie znajduje, już lepszy osprzęt posiadałem, no więc spadam stąd. Pekado już zlutowane, wszyscy uciekli na południe, taka i też droga czeka mnie.
No i lecimy, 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 lecimy. Tutaj akurat jest samolot, jakaś paczuszka akurat nie została zrzucona w moim obszarze. Pechowo, trzeba żyć tym. No i tutaj pierwszy kontakt z przeciwnikiem, mianowicie ktoś do mnie strzelał. Nie wiem w tym momencie jeszcze kto, ponieważ nie miałem za bardzo mm, dobrego odsłuchu w tym momencie, więc nie wiedziałem, gdzie dokładnie ktoś się schował. Widzę przed sobą samochód, więc tam jest w tym momencie też moje jeden z głównych punktów zainteresowania, ale cały czas staram się gdzieś uciekać, podbiec do miejsca, w którym będę bezpieczny. Patrzę, czy to jest z samochodu ktoś strzela. No akurat był koło samochodu. I okazuje się, że mieliśmy ten sam cel z kimś innym kolegą. Ten kolega akurat miał to szczęście, że był bliżej tego samochodu. Ja muszę się w tym momencie podleczyć, no jak słyszycie w głośnikach, w swoich słuchawkach. Moje szczęście, mój pojazd, z którym chciałem się wybrać na południe, niestety w tym momencie został mi zabrany. No i dalej trzeba trałować jak jakiś frajer, no ale trudno. Myślałem przez chwilę, że to jakiś tam samochód, no ale niestety się nie udało, więc dobra. Tutaj ten kościółek, więc lecę na przełaj, trzeba będzie się znowu się za chwileczkę uleczyć. No i tutaj jest taki już moment do rozpaczy, że kurczę, teraz już, teraz już mi nic się nie uda. I tutaj jest wielkie szczęście, bo wcześniej przed tym drzewem, mimo że było na ekranie widać, to ja nie dostrzegłem. Dopiero teraz wychodząc za tego drzewa zauważyłem, że ktoś tutaj zaparkował ciężarówkę, więc kurczę, szczęście niesamowite. Ja tutaj wykorzystuję wszystkie moje zestawy leczące, bo, bo to już jest ten moment, w którym trzeba, trzeba gonić, bo już nie mam żadnych bandaży, żadnej apteczki, więc po prostu wszystko, co teraz posiadam, to jest moja ostatnia deska ratunku. W międzyczasie usłyszałem, że coś tutaj się takiego fajnego wysłało, coś tutaj wylądowało, więc staram się wykorzystać tą okazję i podejść do paczuszki. Tutaj, jak widać, udało mi się znaleźć troszkę bandaży, więc wiadomo, przede wszystkim muszę się uleczyć, bo miałem praktycznie trzydzieści procent zdrowia. No i co najważniejsze w tej sytuacji, co mi się udało, to znaleźć właśnie gula. Udało mi się znaleźć kamuflaż maskujący i to jest praktycznie główny powód, dla którego wygrałem, czyli kamuflaż i fakt, że gram bardzo asekuracyjnie, bardzo prewencyjnie, staram się chować, nie ryzykować. No i to mnie tutaj bardzo, bardzo mocno wsparło. Tutaj jest akurat taki chwila momentu, kiedy mam kara dziewięćdziesiąt osiem, więc zauważyłem przeciwnika w domku, oczywiście nie trafiłem. Jest to jeden z najbardziej paździerzowych pokazów moich umiejętności strzeleckich. Minimalnie troszkę podniosłem lufę, no, tuż przed strzałem, no i zamiast headshota wyszedł miss. No dobra, więc przeładowuję i uciekam sobie z tej hali. Tutaj jeszcze przy okazji zauważam, że jest jakiś przeciwnik, który ucieka z góry, więc próbowałem go trafić. Oczywiście znowu nie trafiłem, nawet nie drasnąłem.
Mówię, jeden z najbardziej żenujących meczy w P U B G. <laughs> Jeden z w ogóle pierwszych nagranych, a tutaj jest kolejny przeciwnik, który w ogóle tutaj powinienem go trafić. Nie wiem, jakim cudem go nie trafiłem, tutaj jest po raz kolejny powinienem go trafić, ale chociaż tutaj się przemieszcza, więc jest szansa, że idealnie troszkę z opóźnieniem ten pocisk nie doleciał. Tak jako ciekawostkę chciałem jeszcze dorzucić, że to jest jeden z w ogóle pierwszych meczy, które w ogóle nagrywałem moją kartą Avermedią, którą dostałem od mojej koleżanki Joanny z Krakowa. Serdecznie Ci dziękuję. No i tutaj jest w ogóle pierwszy mój przypadek z przeciwnikiem na bliski kontakt. Pierwszy kill w końcu zaliczony, w końcu trafiony. Pełny spray, najbardziej lamerska metoda, ale skuteczna, udało się. Tutaj w ogóle za daleko podszedłem, więc nie udało mi się zlutować. No i tutaj jest bardzo ciężka decyzja, co robimy z zestawem broni. Mam M cztery, którą uwielbiam, jest to moja ulubiona broń. No i Kara dziewięćdziesiąt osiem, no i pada decyzja, że jednak dobra, Kara się pozbywam, biorę S K S-a, który mi się lepiej strzelało. Nie jestem może aż tak właśnie wybitym snajperem, jak widać na załączonym wcześniej obrazku, ale S K S jest bardziej wybaczający, pozwala szybciej przeładować. Tutaj szczególnie, że mam już bardzo fajny zestaw wszystkich broni. Nie wiem, czemu zamiast tłumika wolę kompensator, po prostu jeden z błędów lamerów, ale no cóż, tak, taki miałem. No i tutaj szczęście po raz drugi. Przeciwnik akurat był po złej stronie skały, obrywa parę shotów i żegna się z tym meczem. Ja się w międzyczasie leczę, bo troszkę mnie strefa, wiadomo, pobodła. No i trzeba tutaj ten paseczek ładnie sobie nadrobić. Jest już teraz już tylko czwórka, więc ja i trzech przeciwników. Kampię w międzyczasie, gdzieś obserwuję, coś tutaj się dzieje. Ja tak naprawdę tutaj w, w końcówce słabo ogarniałem, gdzie kto jest, nie, nie zrobiłem dobrego rekonesansu, no ale jak widzicie, jeden z przeciwników właśnie zaliczył zgona, zostało nas już tylko trzech. No i tutaj staram się jakoś pomyśleć, co by zrobić, jak strefa zacznie się zamykać, bo czas już goni. Jestem dosyć w tym momencie szczęśliwym miejscu, ale mimo wszystko postaram się troszkę podejść, żeby nie ryzykować, bo akurat no, szczęście mi troszkę dopisało i pamiętajmy, że jeszcze wciąż mam sobie kamuflaż maskujący, więc to też jest bardzo, bardzo szczęśliwie. No i tutaj zostałem już tylko sam przeciwko, e, przeciwko kolejnemu graczowi. Jest nas dwóch. On mnie oczywiście nie widzi. Ja próbuję go trafić. E, walę sprayem, dwadzieścia pocisków poleciało w piździec. Nie wiem, co się tam wydarzyło, no ale po prostu się wydarzyło. Tutaj jest e, taki rekonesans, on jest przede mną, ja staram się wycofać. Przeciwnik w każdym razie cały czas krąży, ja w tym momencie próbuję go namierzyć. Zostało tutaj kolejne odliczanie przed nami. Ja dzięki temu, że mam kamuflaż, mogę sobie troszkę więcej pozwolić. On próbuje cały czas mnie tutaj trafić, próbuje rekonesans. Ja tutaj kolejną serią oczywiście nie trafiam, uciekam troszkę w bok, żeby przeciwnik nie był w stanie mnie tutaj zeskanować ponownie. Wychodzi, ja postanowiłem już lecieć full sprayem, wiedziałem, że po prostu w tym meczu nic nie potrafię trafić.
I jednak ta metoda na full spray zawsze się okazuje <laughs> najbardziej skuteczna w moim przypadku. trzy kile, e, jestem ostatni na polu walki, dziewięćset dwadzieścia dziewięć punktów. E, jak widać, achievementy na Steamie cały czas mi tam gdzieś lecą i pozostaje się cieszyć, że nawet takie lamy, które nie potrafią celować, mogą się dobrze bawić w takich grach jak P U B G.